Witam! Dziś przyjrzymy się jednemu z najpotężniejszych narzędzi w matematyce i inżynierii, czyli transformacji Laplace'a. Wiem, nazwa może brzmieć trochę onieśmielająco, ale zaraz się okaże, że to tak naprawdę genialny skrót, który potrafi uprościć naprawdę, naprawdę trudne problemy. No właśnie, co by było, gdyby zamiast męczyć się ze skomplikowanymi całkami i pochodnymi, można było po prostu rozwiązać kilka prostych równań algebraicznych? To jest dokładnie to, co obiecuje nam transformata Laplace'a. Takie, wiecie, eleganckie przejście ze świata rachunku różniczkowego prosto do świata algebry. Okej, ale zacznijmy od samego problemu. Równania różniczkowe są dosłownie wszędzie. Opisują przepływ ciepła, działanie obwodów elektrycznych, ruch planet. Są niesamowicie użyteczne, ale ich rozwiązywanie, no cóż, bywa prawdziwą drogą przez mękę. Często wymaga to zaawansowanego i, nie oszukujmy się, dość żmudnego rachunku całkowego. Pomyślmy więc o transformacie Laplace'a jak o takiej specjalnej maszynie. Wrzucamy do niej funkcję, która opisuje coś w czasie, to jest nasza dziedzina czasu, a maszyna zamienia ją na zupełnie inną funkcję w tak zwanej dziedzinie S. To jest taki świat, w którym wszystko nagle staje się o wiele, wiele prostsze. No i oto ona. Formalna definicja. Wygląda groźnie, prawda? Ta całka od zera do nieskończoności naprawdę może odstraszyć. Ale spokojnie, mam dobrą wiadomość, na szczęście rzadko kiedy trzeba ją liczyć w ten sposób. To jest tylko silnik tej naszej maszyny, nie musimy go ciągle rozkręcać, żeby z niej korzystać. Dobra, to zobaczmy, jak ta cała maszyneria działa w praktyce. Żeby naprawdę docenić jej moc, spróbujmy znaleźć transformatę prostej funkcji, ale zaczynając od tej trudniejszej drogi, czyli bezpośrednio z definicji, z tą właśnie całką. Naszym zadaniem będzie transformacja funkcji 2t-1. To jest super prosty, liniowy przykład, a jednak zaraz się przekonamy, ile roboty to wymaga, kiedy idzie się, że tak powiem, na piechotę. No więc co robimy? Musimy podstawić naszą funkcję do tej definicji. I co dostajemy? Ano starego dobrego znajomego, czyli całkowanie przez części, jedną z bardziej pracochłonnych technik. Trzeba tu bardzo uważać na granice całkowania, na wszystkie znaki i przekształcenia. Naprawdę łatwo o pomyłkę. Uff, i po całej tej walce, po tych wszystkich obliczeniach, oto jest nasz wynik. 2 przez s kwadrat minus 1 przez s. Dotarliśmy do celu, ale no przyznajmy, droga była długa i wyboista. W tym momencie chyba każdy pomyślałby, musi być jakiś lepszy sposób. No i wiecie co? Oczywiście, że jest i to o wiele, wiele lepszy. A oto najlepszy przyjaciel każdego studenta i inżyniera, tablica transformat Laplace'a.
Ktoś mądry już dawno temu wykonał całą tę ciężką pracę za nas i policzył transformaty dla najczęściej używanych funkcji. To jest nasza ściągawka, nasza karta ratunkowa.
I to jest właśnie ten moment, wiecie, to kliknięcie w głowie. Spójrzmy na to porównanie. Z lewej strony mamy to żmudne, wieloetapowe całkowanie, a z prawej? Dzięki temu, że transformata jest liniowa, wystarczy rozbić to na dwa kawałki, spojrzeć do tabeli i gotowe. Wynik? Dokładnie ten sam, ale osiągnięty w ułamku sekundy. To jest prawdziwa siła tego narzędzia.
Okej, ale co w sytuacji odwrotnej? Mamy już rozwiązanie w tej prostszej dziedzinie S i chcemy wrócić do naszego pierwotnego świata, do świata czasu. Do tego właśnie służy transformata odwrotna. To jest jakby tłumaczenie odpowiedzi z powrotem na język, w którym zadano nam problem. No to weźmy na warsztat taki przypadek. Musimy znaleźć funkcję f od t, której transformata wygląda właśnie tak. Na pierwszy rzut oka tej formy nie ma w naszej prostej tabelce. Co teraz? Spokojnie, kluczem będzie odrobina algebraicznej magii. Kluczem jest tutaj dobra, stara algebra i dopasowywanie wzorców. Skupiamy się na mianowniku i używamy techniki zwanej uzupełnianiem do kwadratu, żeby go przekształcić do postaci, którą kojarzymy z tabeli. A potem oczywiście musimy dostosować licznik, tak żeby wszystko się zgadzało. I spójrzcie, co się stało. Po tych przekształceniach nasza funkcja rozpadła się na dwa kawałki. I co ciekawe, oba te kawałki wyglądają już jakoś znajomo, prawda? One odpowiadają wzorcom z tabeli dla funkcji cosinus i sinus, tyle że z takim charakterystycznym przesunięciem. I teraz wystarczy tylko zerknąć do tabeli, dopasować te wzory i proszę bardzo, mamy ostateczne rozwiązanie w dziedzinie czasu. To, co wyglądało na skomplikowaną łamigłówkę, rozwiązaliśmy za pomocą kilku kroków algebraicznych i zwykłego dopasowania do znanych nam wzorów. No dobrze, skoro mamy już wszystkie narzędzia, czas na wielki finał. Wróćmy do naszego pierwotnego celu i zobaczmy, jak użyć transformaty Laplace'a, żeby rozwiązać prawdziwe równanie różniczkowe, całkowicie omijając ten najtrudniejszy rachunek całkowy.
A oto nasze wyzwanie. Proste równanie różniczkowe pierwszego rzędu razem z warunkiem początkowym. Klasycznymi metodami wymagałoby to trochę pracy. Zobaczmy, jak poradzimy sobie z transformatą.
Cały proces można zamknąć w czterech prostych krokach. Krok pierwszy – transformacja. Stosujemy transformatę do całego równania. I to jest ten kluczowy moment. Pochodna zamienia się w zwykłe mnożenie. Rachunek różniczkowy właśnie zniknął. Krok drugi – algebra. Mamy teraz proste równanie algebraiczne, z którego wyznaczamy transformatę naszej szukanej funkcji. Krok trzeci – powrót. Używamy transformaty odwrotnej, pomagając sobie ułamkami prostymi i naszą tabelą, żeby wrócić do dziedziny czasu. I wreszcie krok czwarty – wynik. Otrzymujemy gotowe rozwiązanie naszego równania. Proste, prawda?
I właśnie na tym to wszystko polega. Transformata Laplace'a to nie jest jakaś tam matematyczna ciekawostka. To jest niesamowicie praktyczny, ostateczny skrót, który zamienia zawiłości rachunku różniczkowego w elegancję algebry. Ale zastanówmy się, skoro to działa tutaj, to jakie inne, jeszcze bardziej skomplikowane problemy fizyki czy inżynierii można by rozwiązać, po prostu zmieniając perspektywę?
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.